Ty nie wierzysz?
Siemanko, siemanko. Jesteśmy właśnie w drodze na koncert New York State of Mind Wu-Tang Nas. Trasa koncertowa chłopaków w Europie. Tak więc fajne wydarzenie. Jedziemy właśnie do Berlina, do amfiteatru. Jeszcze tam nie byliśmy. Erde już był tam wcześniej na koncercie. On już jest w Berlinie. My z Keyrollem właśnie dojeżdżamy, bo wyjechaliśmy trochę później, mieliśmy trochę misji do ogarnięcia jeszcze. No ale myślę, że czeka nas fajny koncert, fajne wydarzenie. No oczywiście poprawimy to wszystko jakimś dobrym kepsem w Berlinie, tak więc lecimy. Jesteśmy właśnie przed Kostrzynem. Myślę, że za półtora godzinki dojedziemy do Berlina, tak więc let's go!
That's right.
Siemanko, właśnie dotarliśmy do Berlina. Mamy 20 minut samochodem tak naprawdę drogi stąd do amfiteatru, gdzie będzie koncert, ale zanim to się stanie, szybko zjemy sobie kepsa. Siemanko. Jaki najlepszy numer Nasa?
One mic.
A jeśli chodzi o Wu-Tang?
Wu-Tang, Gravel Pit albo Method Man.
Zajawka jest dobra, emocje są dobre. Tak więc, no co, ja głównie czekam na Nasa, nie jestem jakimś Wu-Tangowcem, aczkolwiek szanuję i też bardzo dużo słuchałem Wu-Tangu. No ale jednak Nas, tak jak tutaj keyroll mówił, You Can Hate Me Now, One Mic, to są chyba takie dwa numery, które ma się aż ciarki na ciele i myślę, że dzisiaj takie ciarki będą, jak na żywo słyszymy te numery właśnie, bang.
Ale patrz, jakie dzieciaki tu.
Ole RD Wu-Tangowców idzie.
Wow.
Kurwa, ile twoich ziomków, ty.
Ty, to my musimy gdzieś tu parkować chyba już.
To oni idą w tym kierunku, czyli jedziemy w dobrym kierunku. Tylko kurwa, żebyśmy mieli gdzie zaparkować.
A to nie jest kolejka, tylko ziomale sobie idą na koncert.
Tak, na koncert idą. No.
Kurwa, Wu-Tangowcy nawet z lasu wychodzą, ty.
Nie lubię Wu-Tangu, Ja
To wytniesz, kurwa.
Tego nie wycinaj, jeszcze będę ja się wypowiadał na ten temat.
nie jaram się, nie żartuję, jaram się. Cieszę się, że jadę na koncert.
A co mam ci powiedzieć? Co myślę o Wu-Tangu? Szanuję, nie słucham. Bang.
New York State of Mind, Nas, Wu-Tang. Co myślisz o tym?
Znaczy ogólnie o całym koncepcie to petarda, bo jakby nie patrzeć, to mamy legendy.
O połączeniu?
Czekam na Nasa. Ostatni koncert Nasa opuszczałem z ciarkami na plecach, tak więc liczę na to samo.
Gdzie tak naprawdę słuchaliśmy głównie Nowego Jorku za dzieciaka, nie?
Tak. Nowy Jork nas wychował.
Czyli Queens Beach, Nas, Mobb Deep.
Ja mam na twarzy sos pod kebaba.
Dobra, jesteśmy już na amfiteatrze. 85 euro kosztował jeden bilet.
What you want to know?
Skąd nazwa Wu-Tang?
Z starych japońskich filmów karate o Wu-Tangu i sadze Wu-Tangu versus Shaolin.
A jaki twój najlepszy numer Wu-Tangu?
Tearz.
Tearz? O, Tearz też jest dobry, no zapomniałem o nim. Niestety zabrali mi mikrofon, bo pomyśleli, że będę nagrywać koncert. Quebo fide! Na koncercie Wu-Tangu robi driny. Je, je, je. Pepsi, Pepsi.
Woda jeszcze chcę.
A to chcesz na kuchni?
No już jesteśmy na koncercie, siedzimy, mamy miejscówkę. Niestety nie mam mikrofonu, bo mi go zawinęli przy wejściu, ale miejscówka jest dosyć spoko, obczajcie sobie.
Now listen up, music fans. Hip hop has come a long way. The culture has influenced.
Side to side, side to side, side to side, side to side. Check the script. Me and the guards was getting whipped. Blocks in the mouth, 40 dogs in the lip. Had a box, boom, boom, face were black. I was laughing at all the girls that passed. Conversation. Let's fucking go. Let's fucking go. Let's go. Yeah. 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 You can hate me now. Come on. But I won't stop now. 'Cause I can't stop now. Let's go. You can hate me now. You can hate me.
Somebody make some noise out there! Don't hate me, hate the money I see, clothes that I buy, ice that I wear, clothes that I try, close your eyes. One thing, one life, one love, there can only be one king. Go, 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 go.
It's no place to hide once I step inside the room. At the door, prepare for the boom. Bam, ah, bam, ah, bam. Yeah, that's me, my target. I be causing this loss in my style and culture. Causing more family feud than the concussion. And the sun they said, you're dead. If everybody does it tough, off your fucking head. It's the who is that? Hey, yo, the who is that? Same thing if y'all don't blow. I'm a super cat. Cash rules everything around me. Queen, get the money. I grew up on the crime side, New York time side. Staying alive is no job, had second hand.
3, 0.
Oh, shit. Now when I say hip, y'all say hop. Hip, hip, louder. When I say hip, y'all say hop. Hip, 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 hip.
Yeah. Freedom of jail, clips inserted. Baby being born, same time a man asserted. Beginning and end. Far as rap go, it's only natural, I explain. Plateau and also what defines my name. You know I love you, Berlin. Yeah. Could it be if we rule the world, still living for today, and then we walk to the sun? Yeah, we walk to the sun. We walk now.
Everybody, come on, Berlin, let's go. 2, 3. Oh, baby, I like it. Yeah, baby, I like it. Oh, baby, I like it. Yeah, baby, I like it. Let's get it. Come on, baby. Shimmy, shimmy, y'all. Shimmy, shimmy, yeah. Give me the mic so I can take it away. Wu Tang, Wu Tang, Wu Tang, Wu Tang, Wu Tang, Wu Tang, Wu Tang. He's on your brain. I'm atomic chopping these philosophies and I bought disease. Get the find I'll be dropping these.
Grow up, trying to follow us. Police watch us. Roll up, try knocking us. One knee I couldn't beat, my time is up. As I got up, the cop shot again. Bus stop, glass burst, fiend drops his Heineken. Ricochet between the spot, I'm hiding it. Blacking out as I duck back. Fuck getting hit. This is my hood, I'm a rap to the death of the day.
Lubię, kurwa, koncertów z tymi, z żywymi instrumentami.
Mówiłem to samo Keyrollowi, że żywe instrumenty zepsują klimat.
No, bo to nie ma tych brudów, tych samplach, wiesz co chodzi. A na game'ie to samo było, nie?
A jak koncercik ogólnie?
Ogólnie spoko, zajebiste, ale liczę, że jeszcze raz trzeci raz wyjdzie, nie?
Ale dla mnie lepszy nas, nie?
No w chuj lepszy nas.
Lepszy, no.
Kurwa.
Wiesz, bardzo dużo krzyczane było u nich i dużo wyjebek.
Znaczy rza rozpierdala, nie?
No.
No właśnie się skończył koncert. Myśleliśmy, że jeszcze będzie bis, ale niestety już nie było bisu, czyli koncert się zakończył numerem One Mic. Ogólnie mega spoko, zajebisty koncert.
Musimy tam.
No i znowu kończymy w Kepsie Boss, tu gdzie jedliśmy na początku. Ogólnie mega dobry keps, a że akurat Erdego podrzucaliśmy tutaj właśnie pod hotel, więc zlądowaliśmy znowu na tego kepsa. <laughs> Jakby przypilował. Smile.
Co tam strzamałeś?
Drugiego kepsa, Duner, w bułce klasyczny, pierwszy przed koncertem, drugi po koncercie taki sam. I teraz będziemy poprawiać to mlekiem waniliowym. Ale ogólnie klasa. Jest erde.
Jezus Maria, co tam takie krzyki były w tym hotelu?
Erde właśnie zrezygnował z hotelu, jak zobaczył jego standard i opinię.
Opiniek.
Którędy jedziecie? Przez Kostrzyn? <laughs> Jakie wutangowce! <laughs> Ty nawet macie mandat pod kolor. Ile?
Za parking pod hotelem? Serio?
No za co, kurwa? Mandat dostali.
No widziałem.
W kolorze żółtym, pod kolor. Widziałeś, jak <laughs> mają żółte te kurtki?
Pod kolor mamy.